Jakiś mężczyzna spacerujący w Kalifornii po plaży znalazł lampę. Po potarciu wyskoczył zdenerwowany dżin i mówi: okej, okej, uwolniłeś mnie z lampy, bla, bla, bla. To jest już czwarty raz w tym miesiącu. Mam tego spełniania życzeń powyżej uszu. Zapomnij o trzech życzeniach, masz tylko jedno. Mężczyzna. Zawsze chciałem pojechać na Hawaje, ale bardzo boję się latać samolotami. Czy nie mógłbyś zbudować mostu aż do Hawajów? Mógłbym wówczas pojechać samochodem. Dżin się zaśmiał. To jest niemożliwe. Pomyśl logicznie. Przecież nośniki mostu nie sięgną dna Pacyfiku. Pomyśl, ile betonu, ile stali. Nie. Wymyśl jakieś inne życzenie. Mężczyzna. Byłem żonaty 4 razy. Moje żony zawsze mi mówiły, że nie dbam o nie, że nie jestem wrażliwy. A zatem spełnij moje życzenie, żebym zawsze rozumiał kobiety, wiedział, co czują, co myślą, dlaczego płaczą. Żebym wiedział, co naprawdę chcą, żebym wiedział, co zrobić, żeby były zawsze szczęśliwe. Dżin na to. Chcesz ten most z 2 pasami ruchu czy z 4?